Kim jesteś?
Myślę, że w pewnym sensie jestem szczęśliwym nastolatkiem, który chodzi do liceum.
Teraz jestem pewny.
Hmm?
Teraz jestem perfekcyjna.
Nie jestem perfekcyjna, ale jestem szczęśliwa i to jest najważniejsze. Perfekcyjna, ale jestem szczęśliwa i to jest najważniejsze.
Kim jesteś?
Jestem człowiekiem, Polakiem, uczniem, katolikiem, optymistą.
A czego pragniesz w życiu?
Pragnę być szczęśliwym,
O czym marzysz? Największe twoje marzenie?
aby zostać lekarzem.
Jestem zwycięzcą, jestem finalistką Olimpiady Wiedzy o Prawie i tegorocznym maturzystą, z czym trzymam kciuki sama za siebie, żeby jakoś poszło.
Kim chciałabyś być?
Myślę, że przede wszystkim chciałabym być człowiekiem spełnionym, który jakoś w pewien sposób spełnia swoje marzenia, dąży do celu i szuka różnych, nie wiem, różnych inspiracji w otaczającym świecie.
Nie wiem, kim jestem. To jest bardzo ciężkie pytanie. Być osobą spełnioną, szczęśliwą, która spełnia swoje marzenia, e, pewnego rodzaju podróżnikiem, kimś, kto przełamuje granice.
Co daje ci spełnienie w takim razie?
Spełnienie dają mi, e, spełnienie dają mi to, co, to, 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 co każdemu, czyli wszystko to, co sprawia przyjemność po prostu. E, od świata oczekuję przede wszystkim e, akceptacji, e, miłości i szczęścia.
Czy czujesz się
Jestem dziewczyną, e, jestem uczennicą pierwszego E L O i co? No jestem na pewno osobą, która poszukuje szczęścia. Jestem wszystkim i niczym tak naprawdę. Kim chciałabym być? Chciałabym być psychologiem. Chciałabym być e, osobą, która będzie otrzymywała i która będzie dawała szczęście. Tak naprawdę no, trudno jest teraz przewidzieć, co do, jakie w przyszłości będą moje priorytety albo ambicje, ale na tą chwilę chciałabym się spełniać.
Czego oczekuję dla siebie od świata? Chyba oczekuję tego, żeby, żeby jakoś mnie nie ranił w życiu, może w jakiś sposób, żeby mnie oszczędził, nie wiem, żebym nie miała w życiu sytuacji a la trudne sprawy, bo to <laughs> nie jest fajne, tak?
Na chwilę obecną jestem człowiekiem spełnionym, mam wszystko, czego mi potrzeba, jestem szczęśliwa i jest mi dobrze.
Czym jest dla ciebie miłość?
E, Nazywam się Asia, chodzę do pierwszego liceum ogólnokształcącego i jestem osobą, która bardzo ceni sobie zaufanie i szacunek innych osób. E, Chciałabym się rozwijać i zmieniać tylko i wyłącznie na lepsze. Oczekuję tego, aby każdy z nas e, potrafił siebie zaakceptować i czasem również e, przewartościował swoje życie, by docenił to, co jest dla niego w nim najważniejsze. Chciałabym zostać psychologiem. E, O dokładnej specjalizacji jeszcze nie myślałam, ale e, priorytetem teraz jest dla mnie e, dobrze zdana matura i później studia.
Kim jestem? Na razie nikim znaczącym, materią jedną z wielu, która w sumie nie czyni nic wybitnego, oprócz tego, że po prostu jest. Oczywiście mam, jednym z moich głównych celów jest to, żeby to się zmieniło. Chciałabym być kimś. Ostoją dla wielu, która jest poszukiwaczką niezbyt krętych dróg, osoba, która budzi zaufanie u innych. Ważniejsze są dla mnie osoby, bez których nie wyobrażam sobie życia, czyli ludzie, tacy jak rodzina, przyjaciele. Ważne są też ambicje, bez których nie ma zwycięstwa.
Mm, Największą wartość, tak uważam, jest dla mnie y, rodzina. To ona jest dla mnie najważniejsza i chciałabym, żeby to oni byli szczęśliwi. I to mi sp- to sprawia, że ja jestem również szczęśliwa. Widząc uśmiech na twarzy innego człowieka, ja wtedy też jestem szczęśliwa i spełniona. Na pewno nie chciałabym, żeby były jakieś niepotrzebne wojny i konflikty, bo to jest zupełnie niepotrzebne, tak ja uważam. I żeby każdy mógł spokojnie wyjść na ulicę i nie obawiać się o swoją przyszłość i żeby nikt nie bał się o to, że e, musi odkładać pieniądze, żeby mu starczyło na e, kolejny dzień i żeby przetrwać miesiąc, żeby każdy żył w spokoju.
Na pewno jestem ciepłą osobą, gospodarną.
Mhm. Gotuje pani?
Oczywiście, oczywiście.
Tak. Lubi pani gotować?
No to chyba i przyzwyczajenie. I obowiązek.
Czyli obiady?
Obowiąz- tak, normalnie. Obiady, kolacja, śniadanie.
Ale nie jako pasja, jako obowiązek.
Hmm.
A jako pasję?
Jak jest ochota, to i się gotuje i wszystko.
A jako pasję, co by pani wskazała?
<laughs> Pasją moją to jest latem ogród koło domu. Uwielbiam kwiaty, zieleń, przyrodę. No bym chciała, żeby otoczenie i to było bardziej milsze, przyjaźniejsze, żeby się wszyscy do siebie uśmiechali, wrogo nie patrzyli na siebie, palcami nie wytykali. No tak.
Mam na imię Paweł, jestem uczniem pierwszego liceum w Grudziądzu. No, chciałbym być dobry w tym, co robię i być wzorem dla innych, dla tych słabszych. Od świata oczekuję pokoju, żeby każda rodzina mogła prowadzić spokojne życie, a nie martwić się o to.
Jestem Kamil. Jestem uczniem. Chciałbym być kimś, osiągnąć w życiu coś wielkiego. Najważniejsza dla mnie jest rodzina, szczęście w życiu. Od świata oczekuję... Od świata oczekuję, nie wiem czego, pokoju wiecznego.
Dobrym człowiekiem. Być sobą, starać się nie krzywdzić innych, pracować nad swoimi słabościami, może komuś pomagać. Najważniejsze dla mnie jest rodzina, Bóg, może zdrowie.
Jestem uczennicą e, szkoły naszej, pięknej. I jestem również dobrą przyjaciółką, mam nadzieję, <laughs> osoby tutaj obok mnie siedzącej. Jestem dzieckiem moich rodziców i osobą, która chciałaby, aby jej marzenia się spełniły.
Mm, Kim jestem? Y, Jestem Oliwia. Jestem dziewczyną taką prostą, normalną, która ma wiele pasji. Jestem nieśmiała bardzo <laughs> nawet i skryta. Też myślę, że jestem dobrą przyjaciółką. <laughs>
No, jestem taką osobą, która e, uwielbia marzyć i zawsze zamyka się w swoim takim e, świecie, którego nikt jakby nie mógł, nie może zburzyć i ja go właśnie kreuję.
Ja jestem osobą, która lubi często być sama. Lubię czasem chwilę takiej samotności, żeby pomyśleć, żeby się nad, zastanowić nad sobą, nad tym, co się dzieje, nad, nad życiem. Ale też jestem towarzyska w stosunku do przyjaciół i bliższych osób.
Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Mam wszystko, co mi potrzeba. Rodzinę, która mnie kocha, drugą połówkę, którą ja kocham i która mnie kocha. Nie mam zwierzaka, ale będę miała niedługo. <laughs> Chciałabym się nie zmieniać. Chciałabym zawsze być taka szczęśliwa. Chciałabym nigdy nie narzekać. Nie mieć powodu do narzekania. Chciałabym zdać prawo. Dostać się na studia. Chciałabym żyć długo, nie umierać. Najważniejsze dla mnie?
To, żebym była żyła długo, szczęśliwie w miłości, żebym stała może w kościele przed ślubnym kobiercem. Może nie, żebym miała dziecko, które będzie mnie słuchało, które będzie dla mnie tak grzeczne jak dla moich rodziców.
No jestem szczęśliwą osobą.
Dlaczego?
Dlatego, że mam kochającą rodzinę, że mam bliskie osoby, mam przyjaciół, że jestem też pewnym wsparciem. Zazwyczaj staram się pomagać ludziom i myślę, że to jest tak jakby najważniejsze. Na dzień dzisiejszy chciałem studiować dziennikarstwo, ale nie wiem. Każdy człowiek się zmienia i w każdym momencie mogę zmienić swoją decyzję, więc takie są plany na dzisiejszy czas. Eee, od świata nie oczekuję niczego. Wydaje mi się, że w, powinienem oczekiwać od siebie wiele i wymagać tylko od siebie, a nie od świata.
Ale to będzie fajne do filmu.
Jestem smutny, ja do żadnego filmu nie chcę.
Co ja robię, by być sobą?
Mhm.
A mogę powiedzieć brzydkie słowo trochę?
Ujęcie.
Zostawię to dla siebie.
A jakie było pytanie?